Cześć, witam Was bardzo serdecznie w formie TA-Cast. Dzisiaj jestem sam, Mrówka jest na krótkim urlopie, więc pozdrawiam serdecznie i przejdźmy do materiału.
DM Sports.
Więc tak, lecimy klasycznie, kategorie Ekstraklasy, potem kategorię TOP 6 lig i może przejdźmy od razu bezpośrednio. Pierwsza kategoria, czyli będzie to gwiazda kolejki i u mnie wylądował na tej pozycji Bartosz Nowak, który odmienił ten mecz jakby Górnika ze Śląskiem, ponieważ strzelił dwie bramki. W ogóle takie niespodziewane bym powiedział, więc popisał się nie lada zagraniami i Śląsk już potem nie dojechał w tym meczu. Dalej. Druga pozycja, czyli oszołom kolejki Dominik Furman. 95., 6. minuta. Chłop łapie drugą czerwoną kartkę za jakieś głupie przepychanki i pyskowanie do sędziego. Nie trawię gościa, jest no, zawodnikiem naprawdę średnim obecnie po tym powrocie. Nie decyduje w ogóle o grze Wisły Płock. Słabo to wygląda, jeszcze głupie zachowanie, które już ma od dłuższego czasu. Kategoria numer 3 będzie to paździerz kolejki. I ja zdecydowałem się postawić na mecz rozgrywany ostatni w niedzielę, czyli Cracovia podejmowała na swoim stadionie Legię Warszawa. Mecz naprawdę ciężki do oglądania. Jedna bramka, co prawda Legia też miała jakieś sytuacje, ale Cracovia strzela jedną bramkę i potem już był tak zwany autobus i nic się nie dało zrobić i tak się to po prostu skończyło. I tak to wyszło. Idziemy dalej, będzie to kategoria numer 4 i Partidazo. I z tym Partidazo było parę meczy, w których działo się dużo, trochę więcej, trochę mniej, ale według mnie najciekawszym meczem był mecz Lechii Gdańsk z Rakowem Częstochowa, bo to był taki sprawdzian dla Rakowa, czy naprawdę jest dobrze i jedziemy, bo z Zagłębiem było naprawdę spoko. I dla Lechii, która dostała dość mocno, bo 5 bramek od Pogoni. No i wyszło na to, jak to w naszej lidze, że taka Lechia Gdańsk nagle boom się otrząsła i wygrywa po genialnym meczu Durmusza, który strzelił dwie bramki, z tego jedną bardzo ładną. No i mamy wynik 3-1 i no Raków zawiódł, powiedziałbym. Po prostu chyba postawiłbym na to, że to były takie błędy. Błędy, które doprowadziły do tych bramek, bo czegoś tam zabrakło. Dobrze, kategoria numer 5, czyli Golazo. I w tym Golazo postawiłem właśnie na Ilkaya Durmusza, który strzela naprawdę piękną bramkę po asyście Flavio Paixão. Lewa noga jest genialnie ułożona u tego zawodnika.
Kategoria numer 6, czyli będzie to parada kolejki. I ja postawiłem na Karola Niemczyckiego, który w 13 minucie był poddany naprawdę trudnej sytuacji, kiedy obrona w ogóle zapomniała, że trzeba bronić i wyleciał Skibicki sam na sam. Na szczęście Niemczycki to obronił i była to bardzo, bardzo dobra interwencja. Kategoria numer 7, chyba w której ostatnio jest największy problem. Chodzi tutaj o młodzieżowca kolejki, czyli Złoty Dzieciak. No i postawiłem drugi raz z rzędu na Jakuba Myszora, który zagrał 88 minut na pełnym poziomie. Pokazywał się, cały czas chciał grać do przodu. No, jest duży potencjał w tym zawodniku. Pytanie, czy przyjdzie jeszcze ta ogłada w dostawieniu nogi, czy też odpowiednim zerwaniu się do akcji. No i czas na jedenastki. I zaczniemy sobie pierw może od jedenastki, no wspaniałych zacznijmy, bo mam ją tutaj od razu ustawioną. I będzie to wyglądało tak. Ustawienie moje to 1-4-3-3 i sytuacja wygląda tak. W bramce Niemczycki, genialny mecz z Legią. Od prawej Dadok, obok niego Malocza, w środku jest jeszcze Pazdan i na lewej stronie Barry Douglas. Był problem z tym lewym obrońcą, żeby wybrać jakiegoś porządnego lewego obrońcę w tej kolejce. Środek pola i to mamy tak, Tomasiewicza, który no, egzekwuje te karne niesamowicie dobrze i dzięki temu, no powiedzmy sobie szczerze, te punkty się zbierają, ale też trzeba zapracować na te karne, ale on widać, że ma pewność i przekonanie do wykonywania karnego i trener na niego stawia. Idziemy sobie dalej w takim razie i teraz jakby boczni ci pomocnicy, czyli Van Amersfoort, który no chyba niedługo ma podpisać nowy kontrakt, więc odpalił trochę. Dalej, obok jest Gąska, który no zalicza dwie bramki, ale też patrzmy na to, co zrobił Xavier Dziekański, który podał mu piłkę praktycznie, no i cyk, i mamy bramkę. Ładna bramka też, myślę, warto docenić. No i środek tych trzech z przodu. Postawiłem z lewej strony na Jakuba Kamińskiego, na samej szpicy Nowak, to jest ofensywny pomocnik, ale nie było stricte napastnika, który jakoś tak zaimponował, więc Nowaka wciskam tutaj, no mogłem grać w ogóle teoretycznie na jakiegoś fałszywego, ale no powiedzmy, że ten Nowak jest z przodu. I po prawej stronie Durmusz, który no, zasłużył po prostu dwiema bramkami, naprawdę dobrą grą. I przejdę sobie teraz do gniotów. Gnioty. No i co my tu mamy z tymi gniotami? W bramce Dziekoński Xavier, fatalny mecz, no i zawalił tą drugą bramkę tak naprawdę i potem już nie dało się podnieść tego z boiska. Jeszcze może tak ustawienie klasycznie, bo zapomniałem. 1-3-4-3 u mnie. I tak, trzech środkowych obrońców, przepraszam.
To może tak, Nalepa, bo widzę, że ma problem z wymówieniem nazwiska. Obok niego Niewulis, który no doprowadził do tej bramki w taki głupi sposób, ta trzecia bramka pada. Tracą ją w sumie przez jego głupie zachowanie. Teki Jaskin oczywiście, nie mogłem tego wypowiedzieć, przepraszam. Uzupełnia ten blok defensywy. No i teraz ten środek, może pierw wahadła, Mladenović, słaby mecz, kolejne wrzutki, kolejne, które nic nie dają. Z prawej strony Łakomy, który coś tam próbował w meczu z Lechem, ale jednak słabo. Środek pola to będzie Furman, właśnie za to przydzbanienie na sam koniec meczu i ogólnie słabizna. I Lopez, który no, nie pomógł drużynie w tym meczu w Gdańsku. I teraz niech będą boki te skrzydełka. Przykryl, który no, gra kolejny słaby mecz i nie wiem, co tam się dzieje w Jagiellonii, czy tam nagle zaraz jakaś zmiana w zimę się nie pojawi. To byłby szok, ale no nie zdziwiłbym się tak naprawdę. Tak jest. I na prawej stronie jeszcze znajduje się oczywiście Pawłowski ze Śląska, który, kurczę, no nie pokazał się dobrze i nie wiem, myślałem, że znowu taki powrót do Ekstraklasy, znowu będzie czarował, a tu jednak nie. No i na szpicy potężny Emreli, który no kopie się po czole w tej naszej lidze. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o kategorię naszej Ekstraklasy. Jeszcze kącik o F1 może, bo jest na miniaturze i trzeba to warto, myślę, poruszyć. To, co wydarzyło się w Grand Prix Arabii Saudyjskiej. No, według mnie wyścig katastrofalny, co prawda. Ja na przykład lubię, kiedy są jakieś wypadki, kiedy coś się dzieje, kiedy mamy możliwość zobaczenia, jak te bolidy się rozpadają. Oczywiście nie chodzi mi o wypadki, które są w skutkach na przykład takich, że komuś coś poważnego się stanie, tylko właśnie to odpadnięcie gdzieś fragmentu, czy też jakaś kraksa konkretna. To zawsze takie urozmaicenie dla każdego wyścigu. I tutaj było chyba tego troszeczkę już za dużo. Co prawda ja łączyłem to z oglądaniem meczu Lecha Poznań i było to dla mnie ciekawe, bo przełączyłem i mówię, o, już pewnie tyle kółek minęło, a tu patrzę, a tu mamy czerwoną flagę, tam chyba 18 kółko dopiero, czy coś takiego. Więc to wyszło dla mnie na plus, bo mogłem skorzystać jakby z większości wyścigu, co mogłoby się nie zdarzyć, kiedy toczyłby się normalnie. Do tego sytuacja, myślę, do rozpatrzenia, jeżeli chodzi o Hamiltona i Maxa Verstappena, ponieważ według mnie, jestem zwolennikiem Maxa i nie będę tego ukrywał, to Hamilton powinien dostać kary za to, co zrobił, ponieważ specjalnie wjeżdża w bolid Maxa, kiedy ma zostawioną tą lewą stronę jakby do jazdy. Do tego sytuacja, w której ma jakiekolwiek pretensje za to, co się wydarzyło. Co prawda Max też nie jest niewinny w paru sytuacjach, bo kiedy wyjechał za tor, ok, ale nie rozumiem kary 5 sekund na przykład. Nie rozumiem potem znowu drugiej kary za jakieś utrudnianie manewru, bo jest to moim zdaniem głupota, jeżeli chodzi o sędziów. Co jeszcze możemy powiedzieć o tym wyścigu? No, sytuacja, w której Esteban Ocon na ostatniej prostej, chyba tak możemy to powiedzieć, traci miejsce na podium i załamka w Alpinie. Cały wyścig Fernando Alonso. Nie wiem, czy jest sens mówić o kwalifikacjach. Możemy powiedzieć o tym, że Max prawdopodobnie startowałby z pierwszego pola, ale uderzył w bandę przy końcówce okrążenia. Do tego Mercedes zgarnia jakby cały przód, czyli pierwsze dwa pola startowe. Niestety w wyścigu to się w ogóle nie przekłada, chociaż okazuje się na koniec, że Bottas jednak dał radę i dojechał na podium. No mamy sytuację teraz, w której oba zespoły walczą jeszcze teoretycznie w klasyfikacji konstruktorów, ale jednak skupiamy się na tym, kto będzie mistrzem świata, a sytuacja jest taka, że obaj mają po tyle samo punktów i to się tutaj gdzieś wyświetli teraz. No wow, mamy niesamowity sezon, ale według mnie Hamilton powinien też dostać chociaż jakąś jedną karę za to, co robił na torze, a nie tylko Max Verstappen, który oberwał od sędziów za to, że przepuszczał tutaj Hamiltona, oberwał za to, że nie zostawił mu też Hamilton miejsca. No dziwna sytuacja i myślę, że jest to kuriozum, jeżeli chodzi o wyścigi F1. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało za rok, bo wtedy już jednak będzie większe obycie z tym torem i będzie można więcej pokazać. Kto rzeczywiście nauczył się tego. Jeżeli miałbym wybrać najlepszego i najgorszego zawodnika oraz team, no to postawiłbym tutaj, jeżeli chodzi może o najlepszego zawodnika, ciężko, bardzo ciężko, no nie wiem, kto jakoś tak się popisał mega w tym wyścigu. Jeżeli chodzi o najlepszego, no dajcie mi sekundę. Może Valtteri Bottas, który gdzieś tam odrobił nagle to, co się wydarzyło na początku. To na niego bym postawił jako ten najlepszy. Jeżeli chodzi o najgorszego, no to tutaj bym chyba postawił na Lewisa Hamiltona za to, co zrobił, no bo jednak swoją głupotą popsuł bolid sobie, jak i popsuł bolid też Maxowi, no żenada moim zdaniem. I team, no i postawiłbym tu na Mercedesa, no jednak dowożą pierwsze i trzecie miejsce, więc ta pula punktów jest dla nich zdecydowanie większa. I tak to u mnie wygląda. Teraz przejdziemy dalej, z powrotem wracając do piłki nożnej. Już jestem gotowy, więc przechodzimy do top 6 lig i zaczniemy też kategoriami klasycznie, potem jedenastka tych najlepszych.
I co my tu mamy? Pierwsza kategoria, czyli gwiazda kolejki i będzie to Bilwa, czyli Bernardo Silva, który no, rozgrywa kolejny kapitalny mecz w barwach The Citizens. I warto pochwalić tego zawodnika, bo odpalił, już były pogłoski, że może odejść, że nie najlepiej czuje się w Manchesterze, a tu jednak taki konkretny powrót do formy i fajnie to wygląda. Dałem też takie jakby łamane na Lewandowski, no bo Lewandowski dwie bramki w Der Klassiker. No i powiedzmy sobie szok jednak trochę, bo podobno błędy sędziego. Ja, tak szczerze, no zobaczyłem tylko skrót meczu, zapomniałem o meczu. Chyba zacząłem oglądać po prostu końcówkę meczu, bo były skoki. Potem był mecz właśnie Jagiellonii z Górnikiem Łęczna i zapomniałem totalnie, przez to, że to jest na Viaplay, zapomniałem o tym meczu i no jestem trochę zły na siebie, bo nie mogłem zobaczyć tego widowiska. Szkoda. I teraz tak. Oszołom kolejki, czyli kategoria numer 2. I postawiłem tutaj na ekipę. Ekipę postawiłem. Borussia Mönchengladbach. No kompromitacja tej drużyny, grając z Freiburgiem, który no powiedzmy radzi sobie dość dobrze ostatnio. Ale dostać 6 bramek w pierwszej połowie, wykonać już dwie zmiany, dostać żółte kartki. Tam pół zespołu tak naprawdę przeciwników strzeliło im bramki. No kompromitacja. Ciężko coś powiedzieć, nie wiem, to jest kolejny zawalony mecz. Dostali 4 bramki od Kolonii, teraz dostają 6 bramek od Freiburga. W drugiej połowie już nie dostali żadnej bramki, no ale to nie usprawiedliwia ich, że nie mogą tak grać. My pójdziemy do kategorii numer 3, czyli będzie to paździerz top 6 League. I postawiłem tutaj na Wolverhampton kontra Liverpool, przepraszam, bo mecz, w którym no, spodziewaliśmy się jednak takiej walki, zadziorności. To Jota nie trafia na bramkę, kiedy jest w niej dwóch zawodników. No nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło, czy jakby no mówi, nie, no nie będę ich krzywdził. I dopiero Origi, który wchodzi w 90+, strzela bramkę. No masakra, jest strasznie słaby ten mecz. Dużo strzałów, ale nic klarownego tak naprawdę. I tyle, jeżeli chodzi o paździerz. Idziemy do kategorii Partidazo Top 6 League, czyli będzie to mecz Napoli-Atalanta. I mecz, który no niesamowity. Tyle bramek w jednym spotkaniu. Wow, Piotr Zieliński, który znowu wpisuje się na listę strzelców. Genialny mecz, sporo bramek, fajnie się to oglądało. Cały czas emocje, napięcie, Atalanta, która wyszarpuje zwycięstwo. No wow, naprawdę wow. Przykro na pewno patrzeć na Romę, która dostaje drugi mecz w trąbę i mam nadzieję, że trochę Mourinho to ogarnie, bo robi się niebezpiecznie.
Bo już Juventus goni i no praktycznie no jest chyba nawet nad nami. Nie patrzyłem już w tabelę wieczorem. Okej, no i przyszedł czas na golazo. I tutaj postawiłem na potężnego Freda z Manchesteru United, który ładuje przepiękną bramkę. No i co tu można więcej powiedzieć? No siadł po prostu. Manchester się męczył. Pierwszy mecz za Rangnicka. I spodziewałem się, że tutaj może być różnie, bo te dwa mecze za Carricka zagrane fajnie, a za Rangnicka znowuż troszeczkę męczenie buły, ale udało się wygrać i mam nadzieję, że będzie następował postęp w tej drużynie. Dalej, kategoria numer 6, czyli parada kolejki. No i tutaj naprawdę, jeżeli nie byłby to Emiliano Martinez, to nie wiem kto, bo naprawdę było bardzo mało takich spektakularnych interwencji, ale Emiliano Martinez, to co wyciągnął w meczu z Leicester, wow, no rzucił się, wyciągnął taką piłkę, którą no praktycznie jest bardzo ciężko wyciągnąć, a on to zrobił. I dlatego jest przyznanie tej kategorii dla niego, czyli właśnie parada. Ok, idziemy do kategorii numer 7 i jest to drużyna kolejki. No i postawiłem tutaj na West Ham United, który no teraz naprawdę można powiedzieć to, drugi sezon i jeszcze lepszy sezon niż poprzedni, no. Potrafią mieć jakąś taką wtopę, ale potrafią wygrać z Liverpoolem. Potrafią wygrać teraz z Chelsea, która no chyba była niepokonana, a może była pokonana, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że nie. Chelsea, która masakruje praktycznie ligę. Teraz widać, że ostatnio troszeczkę słabszy czas, bo i remis się trafił. Teraz znowu przegrana, ale no West Ham jest naprawdę maszyną i David Moyes chyba za szybko trafił wtedy do Manchesteru, a teraz w West Hamie robi niesamowitą robotę i brawa dla jego. Kategoria numer 8, czyli Polak za gramanicą. No i tutaj na plus zasługuje Karol Świderski, który strzela bramkę, co prawda znowu PAOK przegrywa mecz 3-2, ale no Karol Świderski odblokował się trochę i coś tam strzela, zagrał też dość długo w końcu, bo ostatnio dostawał ochłapy, a teraz jednak coś tam gra. I na minus Krzysztof Piątek, który dostaje 6 minut i no słaby mecz, kolejny naprawdę naszego El Pistolero. No nie wiem, czy nie trzeba zmieniać klubu zimą już nawet, żeby powalczyć o cokolwiek, no bo jest słabo. I to tyle, jeżeli tutaj chodzi. Nie wiem, czy Świerczok ma jakąś kontuzję czy coś, ale też nie widziałem go ostatnio w składzie. Poza kadrą. I przechodzimy do kategorii numer 9, czyli jedenastka wspaniałych top 6 lig. No i tutaj ustawienie 1-4-4-2. I postawiłem w bramce na Wojciecha Szczęsnego, który notuje czyste konto i brawo dla jego. Juventus troszeczkę się budzi, ale widać, że no raczej będą walczyli może o to czwarte, piąte miejsce, no zobaczymy. I w obronie Dumfries, który notuje bramkę i w końcu taki lepszy mecz na tej pozycji, bo czekaliśmy, aż on odpali, no i ruszył. W środku zdobywca bramki, czyli Demiral, który, jeżeli dobrze pamiętam, pożegnał się z Juventusem latem, no i teraz w Atalancie radzi sobie bardzo dobrze. W środku obok niego były kolega, czyli Chiellini, który gra naprawdę jak profesor i trzeba to docenić. Z lewej strony Masuaku, który no ten strzał, który on oddał w ogóle w meczu z Chelsea, no wow, jak on to wymyślił, jak on to zrobił. Piękna bramka, no nie wiem, tylko pytanie jest takie, czy Mendy sobie po prostu tej piłki sam nie wpakował do bramki, bo nie wiedział, co zrobić. Środek pola, Fred i Piotr Zieliński, który notuje kolejny dobry mecz, a Fred pomaga wygrać Manchesterowi. I teraz tak, boki, czyli skrzydełka, Bilwa, czyli Bernardo Silva, który genialnie gra, kolejny mecz, i Vinicius Junior, który naprawdę ma jakąś formę, nie wiem, czy duch Cristiano Ronaldo nie unosi się teraz na Santiago Bernabeu. No i dwóch napastników, czyli Robert Lewandowski strzelający w klasikerze, no i Ciro Immobile, który odpala się i ładuje dwie bramki. To by było na tyle w tym materiale tak naprawdę. Chciałem Wam podziękować za subskrypcję, łapki w górę, że jesteście na tym kanale, że oglądacie dzisiaj TA-Cast trochę w ogóle w innym otoczeniu, no bo w studiu jest trochę zimno, nie chciałem specjalnie tam nagrzewać, mówię, nagram tutaj. I chyba tyle. No, dziękuję Wam bardzo serdecznie, zapraszam na drugi kanał też DM Cooking i co? Widzimy się, myślę, za tydzień w pełnym składzie, ale też widzimy się na innych materiałach na tym kanale w tym tygodniu i na drugim kanale też w tym tygodniu. Trzymajcie się, cześć!